Nawet jeśli w chwili obecnej Twoje zdrowie nie jest w najlepszej kondycji albo wstydzisz się sytuacji, w której się znajdujesz, to doskonale Cię rozumiem. Kiedyś sama byłam w podobnej sytuacji. Nie wiedziałam, od czego zacząć, gdzie szukać pomocy, co robić i jak przede wszystkim skutecznie odzyskać zdrowie. To właśnie dlatego powstała moja książka The Magic of Healing Touch, dzięki której i Ty możesz odzyskać zdrowie, radość, spokój, spełnienie i przede wszystkim Twoje wymarzone zdrowie. W tej książce znajdziesz skuteczne techniki, dzięki którym uwolnisz blokady energetyczne i emocjonalne, dzięki którym podniesiesz swoje wibracje i odzyskasz zdrowie, wzmocnisz organizm. Dzięki tej książce dowiesz się, jak pracować z energią i jak wykorzystywać tą energię, aby pomagać również innym. Dzięki tej książce otworzysz się na skuteczne i naturalne sposoby uzdrawiania, aby wreszcie w końcu odzyskać balans, spokój, zdrowie, radość, harmonię i żyć pełnią życia. Uwolnisz swoje emocjonalne i energetyczne blokady, które blokowały Twoją indywidualność, Twój rozwój, Twój sukces życiowy, które hamowały Cię przed realizowaniem Twojego potencjału. I przede wszystkim odzyskasz głębokie połączenie ze swoją duszą, z tym, kim naprawdę jesteś. Po to, aby odnaleźć cel, po to, aby poczuć to powołanie, tą ścieżkę duchową i odnaleźć sens życia. I przede wszystkim po to, aby mieć narzędzia do tego, żeby pomagać sobie oraz pomagać innym osobom. Czego możesz oczekiwać od tej książki? W tej książce nie chodzi o to, aby podać Ci instrukcję, jak uzdrowić się z najcięższej choroby i też nie chodzi o to, żeby oddawać swoją odpowiedzialność za swój los innym. Jest to przewodnik. Ta książka The Magic of Healing Touch jest przewodnikiem krok po kroku do samouzdrawiania i do uzdrawiania innych za pomocą energii, energii siły życiowej. Ta książka da Ci wszystkie pełne informacje. Jest to zbiór naprawdę głębokich informacji, wspaniałych ćwiczeń, praktycznych ćwiczeń, dzięki którym Twoje zdrowie wyjdzie na kompletnie inny poziom, zbalansujesz się, podniesiesz wibracje, uwolnisz wszelkiego rodzaju blokady, osiągniesz zdrowie. Tak jak ja dziś żyję pełnią życia, w radości, w szczęściu i przede wszystkim w zdrowiu. To właśnie dzięki tej technice, którą opisałam w książce, I Ty możesz odzyskać siebie. Uwierz w to. Jeśli ja mogłam, to Ty również możesz. To książka, dzięki której zrozumiesz, co tak naprawdę blokowało Ciebie, co blokowało Twoją indywidualność, co blokowało Twoją wyjątkowość, co blokowało Cię w spełnianiu siebie, w życiu pełnią życia, w realizowaniu celów. To właśnie dzięki tej książce zrozumiesz, co tak naprawdę potrzebujesz, co jest Ci potrzebne do tego, aby w końcu uwolnić się, aby w końcu zacząć żyć. Ta książka jest również niesamowitym narzędziem dla osób, które pragną rozwijać się duchowo, dla osób, które chcą zdobyć narzędzia do tego, aby również pomagać innym osobom. Ta książka jest dla osób, które cenią holistyczne podejście i holistyczne, naturalne metody do uzdrawiania. Jest również świetna dla osób, które interesują się zagadnieniami czakr, aury, ciał subtelnych. Ta książka opisuje prawdziwą historię kobiety, mnie, kobiety Izabeli Skarżyńskiej, która poprzez swoje ciężkie doświadczenia życiowe, poprzez nerwice, lęki, depresje, zaburzenia, problemy z jedzeniem, zaburzenia żywności, problemy tarczycowe, ciągłe problemy, choroby, grypy, zapalenia uszu, przeszła ogromną transformację. I dzisiaj dzieli się tym z Tobą, aby pokazać Ci, że i Ty możesz, że i Ty masz tą moc i że możesz otworzyć się na tą właśnie technikę, dzięki której możesz to uzyskać. Moim mottem jest zdrowy duch to zdrowe ciało, dlatego że wszystko zaczyna się od naszej duszy, od naszego ducha i manifestuje się w ciele fizycznym. Więc właśnie dzięki tej książce i dzięki tym technikom zrozumiesz, nauczysz się i dowiesz się o tej wspaniałej technice i metodzie, która pomoże Ci w Twoim życiu na wielu płaszczyznach. Na płaszczyźnie emocjonalnej, energetycznej, mentalnej, fizycznej, duchowej, ale również i finansowej. Zapewniam Cię, że po przeczytaniu tej książki zrozumiesz i poczujesz, że nie ma rzeczy niemożliwych i że Ty również możesz odzyskać to, co masz najcenniejsze, Twoje zdrowie.
Ta książka opisuje prawdziwą historię od depresji do oświecenia. Pokazuje, co jest Ci potrzebne do tego, abyś i Ty połączyła się ze swoim własnym potencjałem i kreował, kreowała życie na Twoich warunkach, tak jak Ty chcesz, w zgodzie z Twoim duchowym powołaniem, w zgodzie z Twoją duchową ścieżką. Książka The Magic of Healing Touch zawiera 10 rozdziałów. Każdy z nich jest starannie przygotowany, aby wprowadzić Cię w świat energii i w świat wysokiej wibracji. Zapraszam Cię serdecznie do zapoznania się z moją książką. Jest ona dostępna na Amazonie. Link będzie dostępny pod tym nagraniem. A jeśli poczujesz, że właśnie dzięki tej książce chcesz spróbować, chcesz otworzyć się na zupełnie nową rzeczywistość, na Twoją nową rzeczywistość w radości, spełnieniu, w wysokich wibracjach i w wymarzonym zdrowiu, to serdecznie Cię zapraszam do mnie, do konsultacji prywatnej, ponieważ prowadzę kursy również w 3 stopniach od samouzdrawiania do mistrza i nauczyciela Reiki. Jestem certyfikowaną mistrzynią i nauczycielką Reiki, bo tak zaczęła się właśnie moja droga do rozwoju, do mojego wnętrza, do połączenia z moją duszą i do życia w mojej misji i w powołaniu duchowym. Więc jeśli jesteś gotowy, jesteś gotowa i czujesz, że chcesz, to serdecznie Cię zapraszam. A tymczasem dziękuję, pozdrawiam i życzę samych wspaniałości.